To wszystko moja wina.
Nie, nie, Luna, nie mów tak.
Jak to nie? Przecież to mnie Tamara powierzyła drużynę Jam and Roller.
Dobrze, ale zrobiłaś wszystko, co mogłaś. Dużo trenowałaś i zachowałaś drużynę w komplecie.
Tak, ale to nagranie mogło nam wyjść o wiele lepiej. Mogliśmy poświęcić na to więcej czasu, więcej energii.
Luna, Luna! Wszyscy popełniamy błędy. Słuchaj, zawsze powtarzasz, że to nie ma znaczenia, ile razy upadamy, jeśli tylko mamy siłę, żeby znowu wstać.
Tak, ale tym razem nie dam rady.
Nie, nie, nie możesz tak mówić. Ja tam dalej w to wierzę. Bo Luna Valente, którą znam, to najodważniejsza osoba na calutkim świecie, która się nie poddaje, tylko spełnia marzenia.
Ale wiesz co, chyba przyszedł czas, żeby postawić nogi na ziemi i zrozumieć w końcu, że marzenia nie zawsze się spełniają.
Nie ma mowy, Luna, nie ma takiej opcji. Słuchaj, nie pozwolę ci się tak poddać. Luna, tyle razy to mnie brakowało pewności siebie. Tak się bałam, że, nie wiem, miałam ochotę przestać walczyć. Ale wiesz co? Ty za każdym razem mnie wspierałaś. Pomagałaś mi, dawałaś mi siłę, żebym zawsze szła naprzód. Dlatego teraz moja kolej.
Okej. Naprawdę jesteś moją najlepszą przyjaciółką.
Hmm?
Ale jest coś, co bardzo mnie ostatnio smuci.
Co takiego?
Bo myślałam, że Matteo na serio się zmienił. Że zobowiązał się wobec naszej drużyny. Zaczynało być dobrze, ale nie. A teraz to ja zawiodłam drużynę Rollera.
Wcale nie, Luna. To niesprawiedliwe, że obwiniasz się za to, co zrobił nam Matteo. Przecież nikt z nas nie wiedział, że nas zostawi, gdy najbardziej go potrzebowaliśmy.
Słuchaj, może i tak, ale nie wiem, czułam, że jest blisko i coś w głębi serca mówiło mi, że w końcu coś się między nami zmieni, że... Nie wiem, nie wiem, ale moje serce znowu się pomyliło.
Czyli to znaczy, że ciągle jesteś zakochana w Matteo?
Nie, nie, Nina, już dawno temu odkochałam się w Matteo.
Jesteś pewna?
Tak. Słuchaj, może wcześniej nie mogłam się zdecydować, ale po tym wszystkim, co się stało, widzę jego prawdziwe ja o wiele wyraźniej. A Matteo naprawdę mnie rozczarował.
Przecież powtarzałam ci, że Matteo nie powinno się ufać, ale wolałaś mnie nie słuchać.
Tak, tak, Amber. Tym razem miałaś rację.
Tym razem? Przecież ja zawsze mam rację, Lunita. Dlatego ostrzegałam, żebyś trzymała się od niego z dala, ale trudno. Nie chciałaś mnie słuchać.
Tak, po prostu myślałam, że może się zmienić. Ale znasz mnie, pokićkało mi się jak zwykle. <laughs>
Że co?
Znaczy, to pomyłka. Rozumiesz, pogmatwało mi się w głowie i się pomyliłam.
A więc nie. Nie, Lunita, bo Matteo nigdy się nie zmieni. Ale czekaj, spójrzmy na to z pozytywnej strony, tak? Dostałaś nauczkę i mam nadzieję, że przestaniesz tak bardzo ufać niewartym tego ludziom.
Chwila, Ambar, tylko że Luna zawsze stara się dojrzeć w innych to, co najlepsze i to jedna z jej największych zalet. Jest w tym coś złego?
Nie, oczywiście, że nie. To nawet bardzo miłe. Ale nie można tak ufać wszystkim i zawsze. Słuchaj, ludzie po prostu są jacy są i zwyczajnie nie da się ich zmienić. Ale cóż, powtórzę, dostałaś nauczkę i mam nadzieję, że mnie posłuchasz i będziesz trzymać się od niego z dala.
Dzięki za taką dobrą radę. To bardzo miłe. <laughs> Idziemy?
Jasne.